Tylko o tym nie mówią. O tym nie mówią, bo się boją. Bo się boją ostracyzmu albo boją się tego, że na przykład y, przestaną pracować. Tak, to prawda. Mm, czyli z jednej strony e, to nie jest tak, że to moje środowisko jest y, dosyć sprecyzowane w lewo. <clears throat> I to tak myślę oczywiście o tej takiej lewicy liberalnej, bo poglądy są bardzo różne, a z drugiej strony, owszem, no to może być tak, że na przykład nikt nie zaprosi ich do współpracy z telewizji w likwidacji, nikt nie zaprosi ich z T V N-u, a umówmy się, że, że to są telewizje, które jednak produkują jakieś filmy, seriale, do których koleżanki, koledzy mogą być zaangażowani, a w związku z na przykład z jakąś jasną deklaracją, nie po ich myśli, może się zdarzyć tak, że nie zostaną zaangażowani.